Witam Was ponownie. Słuchajcie, nakręcam takiego bardziej teraz edukacyjnego, żeby zrozumieli ci, co piszą w komentarzach pod moim poprzednim filmem, że są tak durno przekonani o swojej głupocie, że aż mi ich szkoda. Po pierwsze, słuchajcie, nagrywam to na tle ciągnika, bo zaraz Wam pokażę najprostszy diesel, bo ktoś napisał tak, że olej czarny musi być w dieslu, bo to znaczy, że pochłonął dużo sadzy. Słuchajcie, jeżeli już pochłonął tak dużo sadzy, że jest czarny, to znaczy, że nie ma właściwości smarnych i dlatego trzeba go wymienić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli szybko się robi czarny, to znaczy, że silnik ma tak dużo złogów w sobie, śmieci już z pozostałości, od opiłków po inne rzeczy, po jakieś, jak to się mówi, te części, które nie zostały wypłukane, że on jest po prostu, widać to po prostu po kolorze oleju, widać stan silnika. Jeżeli szybko robi się czarny, to po prostu dawno, dawno temu było to wszystko robione i to już jest wszystko, no, lekko mówiąc, wydarte. I zobaczcie, teraz chciałem Wam pokazać na tle tego traktora, jak wygląda olej w 30, w tamtym roku wymieniany, a remont był 600 motogodzin temu, bo tutaj jest, proszę Państwa, 600 motogodzin. I zobaczcie, wyjmę bagnet, zobaczcie, ktoś mówi, że, zobaczcie, o, zobaczcie, jaki mam olej. <laughs> I ktoś mi pisze, to co mam wymieniać co 20 km, bo się robi czarny? To znaczy, że masz po prostu, człowieku, już wyżyłowany silnik, nikt go nie pilnował. O to chodzi, że jeżeli ktoś by zmieniał, o to jest, świadczy głównie o tym, że ktoś nieterminowo zmienia olej, bo ktoś, kto zmienia, ja bym powiedział, już w ogóle nawet na ten temat wypowiadają się największe te właściciele vlogów na YouTubie. Tacy naprawdę, to mają po 1,5 miliona wyświetleń i mówią o tym, że niestety olej producenci zalecają zmieniać co 30 tysięcy tylko po to, żeby je naprawiać, rozumiecie? Tylko po to, żeby je naprawiać, nie ponosić kosztów częstych serwisów. A normalnie mówią, że po 10 tysiącach jak wymieniają, to mówią, że są opiłki i tak dalej i trzeba go wymieniać maksymalnie co 10 tysięcy. I olej, który jest zmieniany, ja chcę, dążę do tego, że olej, który jest zmieniany systematycznie co dychę, to ja Wam za chwilę bym, no teraz nie będę szedł do tego właśnie Santa Fe Wam pokażę, no tu Wam pokażę na temat starego traktora 30, który miał 600 motogodzin temu i tu powinno być naprawdę zajechane, bo tu się leje różne rzeczy i jak wygląda olej, który po prostu, on nie kopci, chodzi pięknie, ale to świadczy o tym, że to mam, słuchajcie, nie tylko ten ciągnik mam, bo mam jeszcze 4 ciągniki, mam 4 samochody i w starej Skodzie Octavii 1.9 Turbo Diesel olej zmieniam systematycznie co roku, co 10-11 tysięcy kilometrów i dopiero jestem 4 lata jej właścicielem i zaczyna się olej doprowadzać do normy, bo ktoś zmieniał raz na 2-3 lata i był zajechany. To ja wiem, że mu silnika tym nie poprawię, ale staram się, żeby... Słuchajcie, czarny olej bardzo świadczy o tym, że już tyle sadzy pochłonął i tak zwanych związków siarki, że jest do zmiany. Jeżeli ktoś mi mówi, że na czarnym oleju to można jeździć, bo to ma zmieniać co 20-30 motogodzin, no nie, jak masz taki czarny, to sobie zrób płukankę albo sobie otwórz miskę olejową i sobie wyczyść miskę, bo może w misce zostało. Pod moim, drugie sprostowanie, pod moim poprzednim vlogiem, jeżeli chodzi o ten O ten samochód Santa Fe mówią, że otwórz miskę, bo zobacz ile. Druga rzecz, słuchajcie, otwórz miskę. Tam, zobaczcie, w tym ciągniku jest inna miska. Podobnie jak w samochodach, płaska. Tam jest miska stożkowa, z korkiem do tyłu, nie ma żadnych przegród, bo tu są przegrody. W 60 są przegrody, w różnych samochodach są przegrody. Tam jest tak zabrana miska, że wszystko z miski schodzi. Naprawdę, schodzi z miski, miałem specjalny magnes, którym świeciłem do środka razem z taką kamerką mini. Nie ma szlamu na dnie, nie ma, słuchajcie. I nie pieprzcie głupot, bo chodzi o to, że i mechaniki się denerwują, że tam nakręciłem, bo i druga rzecz, olej spuszczam, jeżeli chodzi o spuszczanie tego oleju, spuszczam go 4 godziny, odkręcam korek, leci przez 4 godziny olej, podobnie w tym samochodzie. Najpierw, żem odkręcił worek, wyjąłem filtr, wyczyściłem, pojechałem drugim samochodem do miasta kupić filtr zastępczy, nowy filtr, a to se leciało, także w sumie od 10 do 15 leciał, kapał olej i dopiero zakręcam. Jak wy chcecie zmieniać olej w ten sposób, po co te płukanki miałyby sens? Po co te płukanki są? No właśnie, do takich waszych pojazdów, tylko że to one czy uszkadzają, czy nie, no bo ktoś mówi, że ma właściwości smarne olej. No jak ma ta płukanka właściwości smarne, to w jaki sposób czyści? No, to nie doczyszcza. Naprawdę jestem tak rozgoryczony waszą niektórych, co niektórych wiedzą na temat silników i o tym, jakie oleje, to wam pokazałem, jeszcze raz wam pokazuję, jak wygląda olej zeszłoroczny w 30. To śmiechu, słuchajcie, śmiechu, po prostu śmiechu, śmiechu, to jest Turdus olej. No, żebyście nie zarzucili za chwilę, że jest siwy. Nie jest siwy, nie jest siwy, jest normalny olej. Ludzie kochani, jest normalny olej, jak ktoś mówi, że ma zawalony olej. A słuchajcie, mam też Mercedesa Kaczora, lawetę, w którym olej jest czarny. Faktycznie, no słuchajcie, jeżdżę nim raz w roku, olej był zmieniany 7 lat temu. Kaczory mają to do siebie, że naprawdę silniki były mercedesowskie tak skonstruowane, bo to jest 2.3 diesel, że po prostu, no można powiedzieć, pancerne te silniki są. Wiadomo, że jak będą chodzić na brudnym oleju, ale nie zależy mi na nim specjalnie, więc trzymam brudny. Tutaj, jeżeli chodzi o samochody, macie tych vlogów, zobaczcie, ciągle robią panewki i tak inne rzeczy, no bo jeżdżą na takim czarnym oleju, już w ogóle już nie mówię o tym, jak ma filtr cząstek stałych i ma zawór EGR, który powoduje, że spaliny częściowo wracają do silnika, to ma tak sadzę, że powinien co 6000 zmieniać olej. Jeżeli ktoś chce zmieniać co te 20 czy 30 tysięcy, niech se zmienia, jego sprawa. Ja po prostu mówię, jak powinno być i to mi nikt nie powie i ja wiem, że po prostu raz w roku powinno się zmieniać olej, chyba że ktoś robi bardzo dużo kilometrów, powinien zmieniać to co 10 tysięcy. To jest podstawa. No i tyle mam tutaj do powiedzenia. No. Także dawajcie łapki w górę, suby i na razie, no bo trochę wiedzy i czytania. Do widzenia.